Witam Cię w pracowni Cerowania Skrzydeł i zapraszam na kolejny krok w podejmowaniu decyzji. Już za Tobą wizualizacja, spisałaś wszystkie za i przeciw. Czas na spacer. Wybierz się na taki spacer na łonie przyrody. Może to być las lub ścieżka między polami albo park. Ważne, żeby nie było tam zbyt dużo ludzi i żebyś mogła być po prostu z sobą. Nie skupiaj się na swojej decyzji, na swoim wyborze. Po prostu bądź. Urządź sobie taki trening uważności na spacerze. Przyglądaj się drzewom, roślinom. Może usłyszysz śpiew ptaków. Może zechcesz przytulić się do drzewa. Po prostu bądź sobą. Pozwól swojej podświadomości pracować poza logicznym myśleniem. I spaceruj tak długo, ile będziesz potrzebowała, żeby ta decyzja nagle pojawiła się w twojej głowie. Życzę powodzenia i do zobaczenia.